Jesteś w telewizji, pomachaj. Jedziesz, Patrycjusz, brawo. Ale no. <laughs> Wóz asanizacyjny wyczuł. <laughs> Legia, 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 gol. <laughs> Grajcie na Wawrzyniaka, on jest cienki. Będzie, będzie. Oj, bodzio, bodzio. Ulala.
Ja niego szybciej obieg i przeskoczył. Cztery, jeden. Dwa. Oddaj, oddaj, idzie, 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 idzie stroną.
Cześć. Kiedy przyjechać w ogóle? Nie rozgrzewałeś się w ogóle? Przyszedłem do sklepu, musiałem lecieć po wódkę przecież. Wziąłem Cyryla plecak, mówię, słuchaj, idź po wódkę.
Sasza! Weź zrobimy jedną roszadę, ja idę do nich. Tylko kogo weźmiecie? Trochę musimy to zrównać.
<laughs> Cyryla. Cyryla.
Cyryla chcecie?
Cyryla i będzie równo.
Idziesz do nich? Dobra, to idź. Ile? Cztery jest?
Wituś! A dobra, później temat będę miał do ciebie. Essa! Zlatan Ibrahimowicz! Boże. Mógł bramkarzowi puścić. Jesus Christ. Ulala! Saszkinio, coś ci się nogi poplątały chyba. Moje taktiko.
Szambo!
Gryź! Brawo!
To jest szambel wóz asenizacyjny. Czyli szambiarka. Starcie, ja wrzucam to na grupę. Sparring, jakie błędy są do poprawy, panowie.
Pilnuj, bramkarz, pilnuj!
Ty, a czemu żeś się Arturo... Ty! E! Czemu żeś się Arturowi spucował? Bo on przychodzi w piątek do mnie, gratulacje, gratulacje, nie?
Powoli, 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 powoli.
No, szefo twój.
Wszystkim się chwaliłeś, że mu nie?
Nie no, wszystkim to nie. Paru osobom.
Powoli, powoli. Wybij mu piłkę z głowy.
Ty, e, ale Jumbo to jak Aubameyang wygląda, nie? Co tam, cześć?
Zobacz!
Ty, Saszka, Jumbo to jak Aubameyang wygląda, taki ciemny też.
Nieślubne dziecko Van Dijk'a.
Ta Majko, no bez kitu. Boże, Boże, dlaczego?
Daj na osiem jeden.
Pierre-Emerick Aubameyang! A. Ciachciński Aubameyang! <laughs> Jesus.
Daj tył!
Słabo, co? Na spokojnie, zamiast sobie tą piłkę przytrzymać, miał czas. Nie, młody?
Bramkarz nawet był za, pole, za polem karnym.
No właśnie.
Fajna okładka.
Dzięki, Messi, nie? Też lubisz Barcelonę. Też, też chcę, żeby Leo tam wrócił. Dlatego jej nie zmieniam, wiesz?
Podejdź do niego, Grzegorz.
Dobra, dobra, spokojnie, wybiłeś na aut. Dobra, ustawimy się, spokojnie, wiem, taktyka.
Na dzika.
Wiesz, że Suarez był kiedyś w Liverpoolu?
Wiem. Luis Suarez był w Liverpoolu. Stamtąd przeszedł do Barcelony.
I teraz przeszedł do yy, ten Atletico Madryt.
Tak. A Rakitic? Kojarzysz takiego piłkarza?
Tak.
Gdzie grał wcześniej?
W Realu chyba. Albo w Barce.
Nie, w Sewilli. W Sewilli grał, potem do Barcelony przyszedł i teraz przeszedł do Bazylei. Wiesz, do Szwaj- w Szwajcarii, F C Basel. A Giorgi Merebaszwili, kojarzysz takiego piłkarza? W Wiśle Płock grał. <laughs> No.
Serio? A teraz gra? Czy grał?
Nie, grał, grał, grał. Grał kiedyś, teraz gra aktualnie w Podbeskidziu Bielsko-Biała, aktualnie ma kontuzję. Właśnie przechodzi rehabilitację w Gdyni, z tego co widziałem na... <laughs> O, lala! Ej, czy to był strzał? Dobra, będzie replay.
Nie była bramka?
<laughs> Co? Była bramka, strzelił sprzed połowy.
Tatuś, ja idę.
A to Witka młody. Ty! Ma... E! Arek! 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 Mokasyn! Zobacz, kto przyszedł. Ulala. Tata czyści wszystkie, wszystkich, co? Dobry ten tatuś, co? Gdzie byliście teraz, tatu, na wakacjach?
Teraz?
No?
E, byliśmy w ten, w Chorwacji.
W Chorwacji. I co, fajnie było?
No?
Ale tam jakieś, wiesz, zjeżdżalnie, takie rzeczy w hotelu mieliście? Coś, coś takiego? Taki wodny park, alo?
Nie, ogólnie to był czterogwiazdkowy hotel, ale...
No, czterogwiazdkowy to już całkiem fajny. <laughs> Ale ogólnie było co robić.
No, było. Tylko na każdym basenie była słona woda i to mi przeszkadzało.
Hmm. W basenie słona?
Ale... No.
Ojoj.
Jeszcze w środku jak była, liczyłem na to, że będzie normalna, ale znowu słona woda.
Mhm.
Jak ja bym yy, na, był na bramce yy, u was, czyli u mojego taty,
Czyli u zielonych kamizelek.
tak, to... Ale Tato mu przełoży. Nie wiem, czy...
Strzał. Prawie.
Kurwa, w taką wielką bramkę nie trafiłeś.
Ja w tamtym roku w Turcji byłem, wiesz co, to taka słona woda to była w morzu. Ale to była tak słona, brawo, że jak się dostała do nosa czy do oczu, to po prostu trzeba było aż wszystko przecierać i wiesz, i nosa wysmarkiwać od razu, bo aż paliło.
No u nas było tak samo. Dlatego okulary wziąłem dwie.
Aha. Ty, poczekaj, bo to ciężkie.
A nikt się nie spodziewał, że
Co mi kurwa tu wrzuciłeś ty?
No przecież mnie wysłał po coś.
No ale to chyba kurwa gdzie indziej sobie wrzucaj do mnie.
Przecież nie było gdzie. To już to jego wymysł. Już to jego wymysł był. Mówi, weź Cyryla plecak.
Nie, no proszę. Mój tata wszystko dosłownie. Podaj tam, no Jezu. No i widzisz, próbuję siatą wszystko zrobić.
Mhm. Co się stało? To ci wejdź tu usiądź sobie.
Nie, bo...
Fajka, kurwa.
Ty, ale jak papierosy, to musisz wyjść na ulicę, wiesz?
Wyjdę, wyjdę, zostawię tam. Wiem sobie setki, kurwa tam. Kurwa tam.
Dycha do dychy i dzwonię kliknie, nie?
Tak jest.
Ja pierdolę, mani już.
Wziąłem to, no, kurwa, mówię ci, baba zajebała mi to, nie, wiem, że mnie biednego, kurwa tam.
Dobra, już, już. Dobra, idź.
To wyjdę za
Coś zmęczony?
No kurwa, napić się na to.
Masz?
Pauza na picie.
Pij szybko.
Wezmę go od tyłu.
Nie możemy tak przegrać jak wcześniej.
Środek za was.
Nie. Już drugi raz!
Nagrałeś to?
Nie nagrałeś tego!
Nagrane! <laughs> Będzie do analizy, panowie.
Analiza będzie w szatni, panowie.
Nie obciągnąłem stopy, dlatego.
Nie obciągnąłeś czegoś innego, bym powiedział czego, ale nie chcę być wulgarny przy dzieciach.
Tam masz zawodnika czystego, no.
Uuu.
O. No nie strzelał. Oj. Oj. Oj, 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 oj.
Jak to się mówi? Porobieni.
Karma wraca.
Czekajcie, powróci w tym przypadku.
Nie no.
<laughs> Jak w pesie.
Jak nasi przeciwnicy jak na P S-ie grają jak zawodowi. Nie da się po prostu.
No nie. To już trzeba naprawdę bardzo długo grać, wiesz? I to trzeba od każdego poziomu grać, najniższego do coraz wyższego.
Ja gram na razie na nowicjuszu.
No i tak powoli się staraj, wiesz, podnosić ten poziom, nie? Jak będzie coraz, coraz będzie słabszy dla ciebie ten nowicjusz, to sobie podnoś ten stopień e, trudności. Co mówiłeś? U Cyryla w plecaku i się przypruł do mnie. Że się żądzę. Co? Uuu.
No, no w tą bramkę nie umiem trafić, no.
Aubameyang! Żuromińskie chłopaki biedno.
Trzy na jednego.
Macie gryź.
No to chociaż trzeba się wywracać.
Ty byś mi pustą bramkę nie trafił.
Jesteś jak śliza, ty. Zajebany jesteś, kopia jak autobus, ty.
Do ligenia.
Ty kurwa ledwo idzie, ziomek.
No to, a co tu leży, ty?
Pa, pa!
Zapomniałem fajek wziąć.
Ulala, tatuś! Tatuś brameczkę strzelił.
Się wziąłem.
Usiądź se.
Nareszcie.
Ty, nie pij tu, kurwa. Słyszysz?
Co?
A, dobra. Nie, jak będziesz palił, to...
Nie, ktoś chyba. Zapomniałem fajek wziąć z tego, nie.
Dobra, dobra. Co ci kobieta mówiła?
No próba się, co miała powiedzieć.
Jak tam ogólnie ci się mecz podoba, mordzia? Elegancko jest, nie? Jakby klasa.
Ja bym powiedział, Wisła podgrała tam, co najmniej z Wisłą, z Legią.
Wow.
No, na pewno.
Uuu, skorpionem próbował.
Tatuś przy piłce.
Angra.
Ze strzałem, Witek!
Angra Artur, Angra Artur. Angra kto?
Uuuu!
Ile jest w ogóle? Bo ja nawet nie wiem, jaki jest wynik w ogóle.
Arti! Arti, Arti, Arti! jedenaście pięć.
Do kogo?
Dla Legii.
Ale jak to jest, która? Jest która?
<laughs> No zielono. <laughs> Nie no, śmieję się. Dla ten. Dla tych bez koszulek zielonych jest jedenaście pięć.
Tata pewnie teraz żałuje, że się przeniósł do Zielonych.
Czemu? Ale wiesz co, właśnie dużo pomógł, dużo wniósł do tej drużyny, wiesz? Yy, zupełnie inaczej wygląda jakość rozegrania.
Dobra, idę zajaramy.
Tylko nie zagin ty.
No jest chłopaki.
No coś gra, przecież patrz idzie. Tu, widzisz?
Nie.
Arek! Pokaż mu się, bo cię nie widzi.
A, bo to ten kurwa siusiak zielony tutaj, nie zauważyłem. Kurwa, taką ręką bramkę nie mogłeś tam.
Nie bluźnij, nie bluźnij, bo tu prosili, żeby nie bluźnić. Bo skargi później są. Maniek, bez kitu, bo prosili nas, żebyśmy nie bluźnili, bo potem dostają skargi tutaj, nie?
Dobra, sorry. Przepraszam, przepraszam, więcej to się nie powtórzy.
Bo to jest obiekt szkolny, jakby nie było.
To jest szkolna szkółka piłkarska.
Tak, dokładnie. Piłkę zgubiłem, zagadałem się.
Dawaj! Dawaj!
Nie bluźnijcie, ej!
A, nie miałem szans. Nie miałem szans.
Jest!
Maciek bramkę strzelił. dziesięć meczy, pierwsza brama.
Co Maciek?
<laughs> A jak?
A chuj tam zrobił tam.
No zobacz, ledwo go, ledwo od murawy odstaje.
Dobitka, tak? Nie zauważyłem, bo nie, to dobitka pewno jakaś.
Maciek, mam to nagrane! Jakby ci ktoś wypominał.
To jest nadal jeden filmik?
Nagrywam, no.
Dawaj, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Messi, Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, gol!
Gol, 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 gol.
Nie poszła, nie poszła. Aż mu się coś odbiło. <laughs>
Dojdź, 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 dojdź.
Zlatano.
Powoli, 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 uspokój, powoli. Ja mam siłę. Zeusa, Zeusa widzę? Nie widzę.
Jakiego Zeusa?
Co?
Nie ma tu Zeusa.
Widzę, to dobrze. To nie, to nie Zeus.
To Bodzio jest.
Czasu, czasu!
To jest gol! Na siedem!
Zmiana! Zmiana, Arek!
Ty, ta noga to leci jeszcze!
Albo go bierzcie do siebie, albo
Nie.
Artur młodego wpuść.
Grajcie klasycznie!
Daj ten ręcznik biały, daj!
<laughs> Nie tak piłkę kopnąć.
To samo.
Bez sensu. Kurde. To ma być gra. A nie jakieś zabawy.
Co? Nie no, oni chcieli litra, to im wziąłem, no to tylko tyle w sumie.
Gramy, gramy. Do tyłu, do tyłu, Konrad. Do tyłu, do tyłu, zostaw go, zostaw go.
No i patrz, i zostawili jednego zawodnika, widzisz? A, poda, poda.
Aha.
A tu tata.
Prawie kamety, kamerzystę tata stratował.
Kamerzyście, bo się telefon potłukł.
Co? Co?
<laughs> Ale bajer. dwadzieścia dwie minuty.
Na grupę! Na, gr- na grupę.
dwadzieścia dwie. Do...
Nie, na grupę tylko to leci.
Donaty trzeba wysyłać. Poproszę o dwa minusowe gole.
Donaty dla upośledzonych ludzi. Uuu, cikarada, cikarada. Wow! Maciula! Tobie to się... Tobie to się ten odpalił. No. Krzysiek Mączyński.
jedenaście siedem. Co tam? Jaka Maro? Coś sobie?
Mogę się zmienić.
Gdzie masz buty? A zdjąłeś?
To jest jeden wolony, ja to słyszałem. Masz? Super.
Ten Sasza to strzela w pół.
No bo on gruby jest, nie chce mu się biegać. <laughs> No zobacz, on praktycznie się nie rusza, tylko tyle co stoi, patrz, widzisz?
No.
Jak piłka jakaś do niego dojdzie, to tam się ruszy, poda, odda, może się wystawi, o.
O, ale triki tu. No i stoi. Karma wraca. Dawaj, tata!
Ivi Lopez.
Barcelona czy Real?
Barcelona. Barcelona. Zgasił mnie, co? Jak peta. A Lewandowski czy, czy, czy Karim Benzema?
No i to i to, bo Karim Benzema w siedemnastce był dwa razy lepszy niż ten. Dawaj!